Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was do filmiku, co spakowałam do mojej torby i do walizki do szpitala na poród. Wiem, że w internecie jest mnóstwo tego typu filmików, ale postanowiłam też nagrać swoją wersję. Oczywiście nie wiem, co mi się w stu procentach sprawdzi, bo nie mam doświadczenia, to jest nasze pierwsze dziecko. Natomiast y, szukałam e, informacji, co wrzucić do torby e, na różnych forach i tak zebrałam wszystko do jednego, bo naprawdę tego jest multum. No i będę Wam pokazywać. Zapraszam do oglądania. <laughs> Więc tak, ja spakowałam się w torbę i w oddzielną walizkę. E, torba będzie do, jakby do samego porodu, a walizka e, jest z rzeczami e, już po porodzie, e, dla małej i dla mnie. Więc tak, co zabrałam ze sobą w torbę do porodu? Tym tyrerem. Udało mi się, słuchajcie, bo mam co prawda rożek, już jeden, ale e, chciałam, żeby on był taki bardziej do domu, a na Vinted udało mi się znaleźć, słuchajcie, tylko ja muszę go złożyć. Jak go złożyć? Uciekaj, Stasiu. Na Vinted udało mi się znaleźć taki piękny, e, różowy, pleciony rożek za całe dwie dychy, więc, więc uważam, że całkiem niezły deal. Następnie mam tutaj podkłady. Nie wiem, czy nie, nie wzięłam ich za dużo. No zobaczymy. Podkłady po porodzie. Niuniu, idź, uciekaj. Ja pakowałam rzeczy w te torebki próżniowe z Ikei, w ten, w ten największy rozmiar. I żeby Michał nie miał problemów z szukaniem, bo wiem, że to jest tak, że e, jak kobieta rodzi, to zazwyczaj męża położne proszą o przygotowanie rzeczy, nie wiem, dla dziecka i tak dalej, więc ja mu to wszystko popakowałam i opisałam. Natomiast tutaj mam e, torbę dla siebie na poród i tutaj mam tak. Mam maskę, ale jakby zapakuję ich oczywiście też więcej. Mam podkłady, które zostały mi po Staśku, jak uczyliśmy go e, tutaj e, nie sikać w mieszkaniu. Stasiek, oddawaj tą maskę. Dobra, zderzyli ją sobie. E, więc taki, taki podkład wzięłam jeden do porodu. Mam koszulę. Koszula... E, <laughs> może te koszule są takie śmieszne. E, koszu- ale nie wygląda się w nich e, najgorzej, bo je przymierzałam i mówię, nie ma tragedii. To jest e, koszulka z Dolce Sono z Allegro i ona ma tutaj takie cztery, e, nie cztery, pięć chyba napów, nap, napów, nie wiem jak to się nazywa, żeby wyciągnąć e, piersi i e, karmić malucha. Więc tak, biorę piżamkę.
Mam gumkę do włosów. Majtki siateczkowe, ja kupiłam te z Canpol Babies. Tutaj są te dwie, dwie sztuki. Rozmiar L, X L. Więcej jeszcze wkładów. Mam skarpetki, bo czytałam, że kobietom, które rodzą, jest zimno w stopy, więc biorę ze sobą. Słuchajcie, biorę ze sobą przekąski. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale stwierdziłam, że wezmę, żeby były, żeby mieć. Najwyżej Michał je zje, jak będzie poród trwał długo. Ciasteczka i takie musiki. Pomadka ochronna. Klapciuchy pod, pod prysznic. No i to wszystko, bo tu mam jeszcze jeden wkład mi się schował. I to jest zestaw dla mnie na poród. Następnie mam tutaj torbę dziecko po porodzie. I dla maluszka. To jest zestaw dla maluszka. Mam tak. Dwie pieluszki. Jedna Lupilu, a druga Eco by Nat. Nie wiem, która zostanie użyta. Skarpetki. Czapeniuńkę. Boże, to jest wszystko takie słodkie, nie mogę. Mam tak, body kopertowe, tu wzięłam z H M u. Na to wzięłam pajacyk. Yy, I to jest Reserved. Wzięłam yy, dwie pieluszki yy, tetrowe i też yy, podkład pod maluszka. I jeszcze mam taką torbę ja po porodzie. Tutaj mam jeszcze znowu podkłady. Kolejne yy, majteczki. To już yy, jak urodzę dzidzię po kangurowaniu, yy, no jak uda się, nie wiem, wziąć prysznic, żebym miała jeszcze kolejne majtki. Yy, wzięłam kolejną maskę. Mam tak. Mam stanik do karmienia. Ten jest akurat z H M u i wkładki laktacyjne. Wzięłam cztery sztuki. Powinny wystarczyć, bo ponoć na początku ta laktacja nie jest jakoś rozbrykana, że tak powiem. Mam jeszcze jeden podkład oczywiście na łóżko. Kolejną piżamę. Tym razem czarną, na ramionczkach. Będzie rewia mody <laughs> w szpitalu.
No i e, jeszcze mam e, ręcznik. Jeszcze do tej torby wzięłam, wzięłam e, chusteczki nawilżające i planujemy używać ten Water Whip, e, Wipes dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć procent wody i krople ekstraktu owocowego. On na chwilę obecną jest, one są najbardziej moim zdaniem polecane, tak jak czytam opinie dziewczyn. Także je zabieram też do tej torby do e, porodu. Tutaj mam e, walizkę już po porodzie, jak będziemy e, czekać na wyjście do domu. Zazwyczaj są to jakieś dwie trzy doby, o ile wszystko jest ok. I już tu prezentuję, co tu jest. Pam, pararam. Więc tak. Zacznijmy może od części... Przepraszam pana bardzo. Te. Bardzo ciekawe tu są rzeczy, prawda? W części dla maluszka mam kolejną paczkę chusteczek nawilżających. Tutaj wzięłam e, te kompresiki, sól fizjologiczną i Octanisept. Może się przyda. Wzięłam smoczek. Planuję go wyparzyć na miejscu. Może się uda, bo będę miała wrzątek, więc, więc nie otwierałam go jeszcze. Mam zestaw y, pieluszek. Tu chyba mam raz, dwa, trzy, cztery pieluszki y, tetrowe i trzy muślinowe. W ogóle słyszałam, że tego idzie dużo w szpitalu, ale nie wiem jak jest. Jakbyście, jakby któraś dziewczyna już była po porodzie i mogła mi napisać, to będę wdzięczna. Czy nie wzięłam tych tetrowych y, i muślinowych za dużo. Mam ręcznik dla maluszka, gdyby przedłużył nam się pobyt i trzeba było dziecko wykąpać w szpitalu, no bo na chwilę obecną dzieci się nie kąpie w szpitalu. I, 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 i teraz tak, mam zestawy ubranek opakowane właśnie w te strunowe torebki z Ikei. I ja sobie je opisałam, żeby mieć gotowe zestawy do ubrania maluszka. Tutaj mam rozmiar pięćdziesiąt sześć i mam skarpetki, body, długi rękaw i spodenki. Kolejny zestaw y, na rozmiar pięćdziesiąt sześć i tutaj są skarpetki, body, krótki rękaw, pajac, długi rękaw. Nie będę wyciągała, już nie będę pokazywała Wam, ale są piękne! <laughs> Nie mogę się doczekać, kiedy maluszka już w to ubiorę. I wzięłam dwa zestawy na rozmiar sześćdziesiąt dwa. Jakby nie wiemy, jak mała, duża się urodzi. Co prawda te pięćdziesiąt sześć powinny być ok, ale żeby moja głowa była spokojna, ja wzięłam rozmiar sześćdziesiąt dwa w dwóch jakby zestawach i tu w pierwszym zestawie mam body, długi rękaw, spodenki i pajac, długi rękaw.
A drugi zestaw to jest czapeczka, boda, body długi rękaw i pajac długi rękaw. Nie no, naprawdę piękne są te rzeczy. Ja już się nie mogę doczekać. I tutaj spakowałam też... Yy, ile sztuk? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem y, sztuk, sztuk podkładów tych na łóżko i dla maluszka te łóżeczka, w którym y, ona będzie leżała. Więc tak, to jest y, po stronie maluszka. W części tutaj mam, y, mam maski przygotowane, y, jednorazowe. Mam ciasteczka, mam e, musiki. Dziewczyny pisały, żeby wziąć ze sobą na wszelki wypadek e, właśnie jakieś przekąski. Biorę. Najwyżej ich nie zjem, przywiozę do domu z powrotem. Wzięłam jeszcze oczywiście e, powerbanka. I wzięłam, już spakowałam ładowarkę, słuchawki do słuchania i zatyczki do uszu, bo słyszałam, że no, jakby nie wiemy, na kogo trafimy w sali, z kim będziemy przebywać. Może ta osoba będzie chrapać. Więc ja mam jakby słaby sen, biorę zatyczki, żeby później nie płakać, że jestem niewyspana. I tak nie będę wyspana, ale żeby tego snu chociaż troszkę złapać. Tutaj mam jeszcze e, podkłady higieniczne z Bell i z Canpol Babies. Ja słyszałam, że tego idzie dużo. To też w zależności no, od organizmu. Jeden organizm jakby potrzebuje tego więcej, drugi mniej. No nie jestem w stanie przewidzieć, ile, ile ja będę potrzebowała, tak? Więc tutaj sobie luzem jeszcze to poukładałam, te podkłady, żeby je mieć. Yy, to to. Mam wkładki laktacyjne, ale też chyba, tak jak patrzę, to chyba wezmę ich troszkę mniej. Papier toaletowy, podstawa. Biorę ze sobą, tutaj zwinęłam w rulon ręcznik papierowy, kubek i sztućce. To też jest różnie, bo właśnie w zależności od szpitala, w niektórych szpitalach ponoć dają sztućce i kubek, w niektórych nie, więc ja biorę, bo nie wiem, co, co się wydarzy. Ten, ten, sexy gadki. Kolejne e, majteczki bawełniane. Łącznie wzięłam ich e, sześć sztuk. Mam jeszcze jeden ręcznik e, dla siebie do kąpieli. Szlafroczek. Wzięłam sobie e, piżamkę. Taką, ja nie, nie wiem, no ja rzadko śpię w koszulach, w ogóle nie śpię w koszulach nocnych. Zazwyczaj są to takie zwykłe dwuczęściowe piżamy, ale wzięłam z myszką Miki.
Wzięłam tu już na wyjście, bo nie wiem, wolę mieć ze sobą te rzeczy yy, już na wyjście ze szpitala, żeby się ubrać i być gotową. Więc wzięłam yy, czarny t-shirt i jeszcze wzięłam leginsy yy, z Lidla, te ciążowe, takie z wysokim stanem. Wzięłam jeszcze jedną piżamkę. Wzięłam ją dwuczęściową. Yy, no nie wiem. Wydaje mi się, że się przyda. Ja nie mam więcej jakby jednoczęściowych, więc biorę, biorę to. Mam jeszcze, to do tego jest, to jest koszulka. No i kapciochy. Mam jeszcze ze sobą kapciochy. I wzięłam sobie y, termos. Z, słyszałam, że też się przydaje. Zawsze można jakby zalać, nalać tutaj sobie wrzątku i, i mieć na zapas. Zawsze może się do czegoś przydać. I kosmetyczka. W kosmetyczce, znaczy kosmetyczka. W kosmetyczce mam tak, puder i tusz, bo czuję wewnętrzną potrzebę, że muszę to mieć ze sobą. Mam jeszcze jedną gumkę. Mam krem do buzi. Biorę ze sobą też e, ten proszek do, do e, sporządzania roztworu Tantum Rosa. Dużo dziewczyn o nim pisze na forum, żeby wziąć ze sobą. On łagodzi ponoć ból po porodzie, e, e, rozpuszcza się go i e, używa do podmywania. Biorę ze sobą jeszcze higieniczne nakładki na sedes, krem do pielęgnacji sutków. Tutaj mam tą mustelę. Mam szampon do włosów, płyn do kąpieli i tutaj wlałam płyn Dzidziusia z Hippa, bo stwierdziłam, że może, nie wiem, przedłuży nam się pobyt i trzeba maluszka będzie wykąpać, to będę miała też to. Żel do rąk antybakteryjny. No i szczoteczka do zębów i pasta. Jeszcze ze sobą biorę herbatkę bocianek. Ostatnio było na profilu Zaufaj Położnej, żeby herbatkę do rozkręcania laktacji wziąć ze sobą, więc zabieram. Tylko chyba też nie wezmę całej paczki, tylko jakby kilka sztuk. I oddzielnie jakby na walizkę narzucam, bo no nie mam miejsca, żeby tego zapakować. Oddzielnie narzucam paczkę pampersów i my bierzemy tą Premium Care. No i co? I to wszystko.
Jeszcze to, co ja planuję dołożyć do walizki, to na pewno jest to butelka filtrująca. Ja cały czas jej używam, więc jakby dorzucam, dorzucę ją już jak, o ile nie zapomnę oczywiście, ale jak będziemy już jechać do szpitala. No i laktator. Cały czas mam tutaj, ja wiem, że laktatory są dostępne w szpitalach, ale z tą dostępnością bywa różnie. I będę chciała dokupić laktator, tylko cały czas po prostu zastanawiam się, które, bo tego na rynku jest naprawdę tyle, że, że nie wiem po prostu co wybrać. Cały czas czytam opinie i nie wiem, który laktator wybrać. Także jeszcze to będzie na pewno w walizce. No i tak, kochani, to już jest wszystko. Będę naprawdę bardzo wdzięczna za zostawienie kciuków w górę i, i za subskrypcję, bo to zawsze niezmiernie cieszy i dodaje powera i chęci do nagrywania. I jeszcze, drogie mamy, jeżeli macie jakieś uwagi, to ja zapraszam do komentowania i dawania mi tych uwag, bo yy, na pewno będę za nie bardzo wdzięczna. Mogłam czegoś nie wziąć, coś przeoczyć albo czegoś wziąć za dużo. Wy już macie to za sobą, więc y, zawsze fajnie posłuchać y, czyjejś opinii, a nie wszystko na forum da się wyczytać też. Dziewczyny jakby są, są takie rozbieżności w tych y, rzeczach, które zabrać do szpitala. Oczywiście ja się posiłkowałam też stroną szpitala, żeby nie było. To, co jest na stronie szpitala, y, ja mam ze sobą. Y, natomiast jest y, czas, wszyscy wiemy jaki. Z tymi paczkami, z dowożeniem jest różnie, w zależności od szpitala. Więc ja wolę mieć więcej niż mniej, niż się prosić. Nie lubię się prosić. <laughs> Więc tak, tak to wygląda. Dzięki za spędzony tutaj ze mną czas i do zobaczenia, do usłyszenia, pa!